Międzynarodowy Dzień Teatru, premiera Świętoszka. Śmietnik przed sceną i u jej nasady. Taką scenografią zaskoczył publiczność Teatr Młodzieżowy Gminy Kosakowo. Na premierze Świętoszka Molière'a z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru. Po raz kolejny udowadniając, iż zgoła niepowierzchownie wnika w świat interpretowanych utworów. W tym roku Teatr Młodzieżowy pokazał już Mistrza i Małgorzatę, Świętoszka oraz Burzę.
Sam na sam.
Czekamy na Kubusia Fatalistę i jego pana.
Liczę, że w tej rozmowie szczerze jak na dłoni pan mi całe swe serce z ufnością odsłoni.
Ja również w tym pragnienia kładę najgorętsze, żeby odsłonić przed panią duszy swojej wnętrze. O tak, pani! I gdyby mi wolno było wyraźniej, to z szczerej przyjaźni.
Aj, zanadto
Szczęśliwym zbiegiem okoliczności Tartuffe w przebiegu akcji sukcesu nie odniósł. Odniósł za to sukces nasz teatr, podbijając po raz kolejny serca publiczności, która zgotowała twórcom spektaklu długą owację na stojąco.